zagrajmy w Left 4 Dead Video recenzja Na początek chciałem powiedzieć yy, Bo dużo ludzi się mnie pyta Placuk 1 za 2 nie jest moim Ojcim. Jego prawdziwym ojcem jest CDZ. Ziel i alimenty płacić na dzieciaka po prostu naciśnijmy Start game tak, wy dobrze widzicie, dobrze słyszycie. To moi drodzy jest mamy. Mamy bym odkrył właśnie jest, jest mamy bym odkrył właśnie jest, jest mamy bym odkrył właśnie jest, jest Ten gość też na nagrywa parę sprayów, mniej więcej, on nagrywa podecześnie. Network5 może wenta. mnie teraz modne są. Jak mówię może z nim będzie szansa, że po prostu że może z nim będzie szansa, że po prostu że że po prostu że może z nim będzie szansa, że jak mówię może z nim szansa, że po prostu że mówię, z nim może coś nagra. Hej wszystkim, witam was po raz kolejny City of W moim zagrajmy w Left 4 Dead 2 I dziś w tym let's play'u czeka na nas druga na naszej drodze kampania I nie ma co więcej przedłużać Nobody Survives Forever I Magubacie zrobili się butelek Koledzy mówią do Ciebie, nie mamy celu ...głosy na żelu i wina w Chyba się pomylę w paru Bo nikt nie żyje wiecznie, tylko Sidney Zeal. Jeżeli go zabijemy, on, w zamian za jego zabicie, tak powiem... ...po sobie zostawia... łaski, W ogóle podczas gry towarzyszy nam fajna muzyka. Dla każdego. Uy, aż tak kurczę, taki eksperyment w słownictwie mi się utworzył w nawet Nie chcę po prostu fuj. A czy zmiotanych broni mogą być tylko młotowe i... No! Ale to też śmieszne trochę... Kurwa i paster rzeczywiście. Kuwak, już. Thanks. Okej, okay, to jest nowa broń, której wam jeszcze nie przedstawiłem. To jest M6, p 6 M6, M6. Tak, też jedna z tych broni, że po prostu jeden strzał, jeden trup. Jedna noc, jeden tylko ace. Tylko, tylko i ja. No i to koniec recenzji, żegnam się z wami. Cześć.